Witam was, tu znowu ja, wasz ulubiony krasnolud Milven, a to następny, drugi już odcinek z gry Shank. W tym oto odcinku wskoczymy do pociągu byle jakiego i odbędziemy podróż za jeden uśmiech, by dorwać złego L rzeźnika i odzyskać naszą dziewczynę, Ewę, jeżeli dobrze pamiętam jej imię. Tymczasem co na początku nas czeka? Czeka nas nowa giwera, shotgun, jak mniemam. Oczywiście pojawiają się, prawda, yy, dodatki, prawda, w sensie informacje. Shotgun pozwala przestrzelać kilku wrogów. Tak wiecie, jak się ustawią w rządku, to możemy ich tak elegancko pacnąć, tak jeden po drugim, potem będą leżeć i mi się zdaje, że to jest lepsza broń w wielu starciach niż podstawowe yy, spluwy. Jakiś nowy ruch, że jak położymy wroga na ziemi i będziemy go blać, to możemy wcisnąć w dół i strzelić i pewnie będzie taki ładny rozplaskany. Tak to słów nie mam. Wszak to jest gra brutalna. Mam nadzieję, że zaraz zobaczymy to w akcji, jak pięknie się sprawuje nowa giwera. Widzicie, pełna gracja. Aj. Aj, musimy się bronić przed psami. Dobrze, ominęliśmy gościa. A teraz tam się... No ejże, ejże, no. No, muszę powiedzieć, że tutaj nie jest dobrze, bo jest ten duży, a duży przeszkadzają strasznie, ale już nie pozbyliśmy się go. Teraz rach, ciach, ciach. Cyk, cyk. I wypijem za trzech. Przecież wypić to nie grzech. Tego się już nie spodziewał, ominęliśmy go. I może z trochę stratami, dużymi energii, choć oby nie za dużymi, tak myślę. Przeszliśmy dalej. No, czeka nas fiolka tequili. Standardowy, prawda, lek opatrujący w tej części świata. Daj się złapać. Ajajaj! Jak są psy, to jest nie warto, trzeba dobić psy. Tak, i teraz widzicie tą moc. No, ej! Widzicie, psy mnie już nie są w stanie tak dobrze ruszyć. Cyk. No. Tutaj już prawie zerowe uszczerbki na zdrowiu. Pies leży. Zdech pies, że tak się wyrażę. Idziemy dalej. Tekili, tequili nie ma, szkoda. Trudno. I teraz, prawda, kombosy, kombosy, kombosy. Ajajaj.
I teraz nie pozwolicie im się ruszyć. Szczególnie tym dużym. I teraz ciach, ciach, nie damy im się podejść. I trzepiemy kombosa. Tak, tak, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt trzy. Dojdziemy do... Aj, no cóż, przerwało się takie piękne kombo, ale cóż, zabrakło wrogów. Kolejna flaszka wypita, idziemy dalej. Coś nas czeka, nic. Teraz powoluśku, pomaluśku. Nie zauważy nas. I pięknym strzałem w piętę pokonujemy go po cichuśku, pomaluśku. Tutaj nie chcemy, żeby nas załatwił, to szybko poszło. Cyk. Coś jeszcze? Teraz ze strzelby trochę mało efektywne. Ale trzeba przyznać, że skubany Shank ma tą grację. Oj, już byśmy spadli. E, tymczasem przyznam się, że zaznajomiłem się z paroma informacjami na temat twórców tej gry. E, zacznijmy chociaż od tego, że grę stworzyli Kanadyjczycy. No może niezbyt odważny naród, ale widać ludzie z pasją. E, za co jest to studio Klei Entertainment. Cóż ci panowie mają, panowie i panie mają w dorobku? No oczywiście wspomniałem, że tam współpracowała przy fabule tej gry pani od Gears of War. Poza tym ta, te studio ma całkiem nieduży, ale znaczący dość, myślę, dorobek. Przede wszystkim, no, poza Shankiem, yy, odpowiadają chociażby za yy, Mark of the Ninja, gra, która, o której przeczytałem recenzję jakiś czas temu w, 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 w jednym z blogów na forum Actionum, czyli forum oficjalnym C D Action. To była właśnie taka skradanka o bardzo ninjaskim, prawda, motywach, prawda. To jest jedna gra. Druga gra to bardzo popularna ostatnio wśród wielu, wielu let's playerów Don't Starve. I to właśnie ci sami goście, którzy stworzyli Don't Starve, stworzyli właśnie Shanka. Więc myślę, że to jest równie warta, ciekawa informacja. Tymczasem pozwólcie, że walka mnie tu czeka. Cyk, cyk, cyk. Ej. Ej. I ciach, i bijemy gościa. Cyk. Oj, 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 aż dwa razy strzelił. Tymczasem czeka nas kolejny podejrzany trunek z gatunku X X. Co jeszcze ma na swoim dorobku?
Psami się tu elegancko zajmę. W międzyczasie opowiem, co takiego stworzyło Klei Interactive. Yy, co jeszcze stworzyło? Współpracowali przy Torchlight dwójce, ale tylko przy robieniu filmów, o dziwo. Taka ciekawostka. Tymczasem wróćmy do gry. Myślę, że to jest taka standardowa wiedza na temat twórców. A tymczasem koleś z kałachem mnie tu bruździ. Aj, no, teraz już leży. Oj, oj, oj. Tutaj duży tego, dużym to się zajmiemy od razu, tak, tak, ciach. Dobra. Yy, czy coś można powiedzieć o więcej o Klei Interactive? Chyba nie. Mam parę jeszcze innych informacji. To sobie zachowam na następne odcinki. Yy, no cóż, idziemy dalej. Dobra, flaszeczka. Tutaj czeka kozi łeb. Oj. Niestety nie mogę tam podejrzeć. Niestety. Trudno, szczelimy. O, to poszło szybko. I wypadła giwera typu wulkan. Jest, jest to dość niemobilna platforma strzelnicza, ale zobaczycie zaraz jej siłę, bo czuję, że tu będzie ostra jadka. Nie bez... Jak widzicie, wrogów mogę rozwalić nawet ich nie widząc, z czego niechybnie skorzystam. Duży może mnie tu się... O la la. Ej, mano. Dobra. Idziemy, widać, jesteśmy o wiele wolniejsi i nie da się z tą bronią skakać. Więc chlupniem pożegnamy się z panem wulkanem i idziemy dalej. Pajdu, pajdu. Strzały ostrzegawcze. Ale i tak czuję, to jest kolejna arena. Ta jest. Muszę przyznać, że ten ruch, gdy położymy już wroga i możemy mu strzelić w łeb z shotguna, to jest naprawdę skuteczna rzecz. Polecam. Polecam Piotr Fronczewski, że tak się pochwalę. O. Co tutaj? Czuję, że będzie coś strzel- do strzeleń. Aj, nietrafiony.
Ajajajajaj, gryzą mnie pod tchawicy. Ale my tu się z nimi elegancko obejdziemy. Aj. A na, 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 na. Głupi pies. Skąd ich tu tyle? Jezus. Cyk, cyk. Bronią palną, jak każdy porządny. Poszedł pies. Ta jest. I tak to się robi. Po co rakarze, jak wystarczy trochę amunicji i już po sprawie. Kurczę, niestety nie patrzę, ile tego nagrywam. Jak coś, to w międzyczasie to podzielę. No ale cóż, dobra, tyle to uwag. Koleś się z granatami. Nie lubię. To jest chujostwo, chujostwo, chujostwo. Ale zostawili trochę rzeczy. O, kontratak! Po prostu jestem jak ten Ezio Auditore da Firenze. Jak skontratakuję, to jest dobrze. Bo przyznam się, że na początku to miałem straszne, straszne problemy, żeby nauczyć się tych... Kurwa, ten duży, jakiego kurwa nienawidzę. Dobijam go. Nie dam mu żyć. Yy, nie nauczyłem się za dużo zbytnio z tymi. Operować tymi. Flaszka, flaszka, flaszka. Nie nauczyłem się, yy, przez jakiś czas nie umiałem tego dobrze odpowiadać. Cały czas zapominałem, że można tutaj blokować, bo przyznam się, jestem agresywny gracz i nie, nie, nie używam. Idziemy kładką. I widzę podpowiedź. Wybuchające beczki. Ha, ha, ha. Cyk, cyk, cyk. Niestety nie... Ajajaj. Cyk. Dobrze, leżysz. Oj, i tu będzie chyba bardzo niemiła rzecz. Tak mi się zdaje. No dobra, przyznam się, że grałem trochę... Aj. Dobra, ciepłem, ciepłem ich. Tymczasem tam są na górze. I teraz kwestia tak, pozostać w ruchu, żeby ten z kałaszami nie mógł mnie trafić. Jak załatwię tych na dole, to będę mógł się zająć tym, co jest na górze. Póki co... Aj! Aj! Dobrze, aj, aj, aj! Pomocy, pomocy, flaszken! Flaszkenbrot. Dobra. Tego załatwię się własnym granatem. I chluśniem. Złapię. No nie złapię, no. Oj, oj, oj. Własnych, do własnych ludzi strzelają. Nie, nie, granat. Kałasz mnie nie trafi. Dobra, pomoc.
Aj! Aj, żeby teraz mnie nie trafił. To będzie krytyczna chwila. Dobrze, że on przynajmniej musi się dobrze przymierzyć, bo i tak nie trafi. Zmiana broni. Wow! Tego się nie spodziewałem. No nie, no!